Muszę, muszę, po, powiedz na początku nazwij jednym, a potem drugim ci powiem, co bardziej zabolało.
Ale jesteś super Ewron, dlatego cię kocham.
Nie, ja bym cię nigdy.
Tak? A ostatnio mnie Simpów wyzywałeś. Ale z Paślaków mnie nigdy nie zwyzywałeś.
Nie przypominam sobie. A widzisz, bo sam jestem gruby. A pamiętaj, gruby grubego nie wyzywa.
Oj, to tak, to jest... A nie, właśnie, gruby grubego wyzywa.
Prawda, Kamil?
<laughs>
Ja jestem chudy na przykład.
O, ja jestem chudy, na swój sposób.
No i to najważniejsze.
W innym wymiarze. Ja wiem, każdy tak może powiedzieć, że jest chudy.
Kamil to... Ja z Kamilem w każdym wymiarze <laughs> jesteśmy. Tak zwane feeling free wymiary.
<laughs>
Rozumiesz?
A, rozumiem, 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 rozumiem.
W górę to jest trzy D.
Darmowe wymiary.
Darmowe wymiary. Szerokie wymiary.
Nie, że trzy by a.
Free wymiar.
Dzięki za obiecałeś Pepo Grat.
<laughs>
To już jest ten stan Efrona. Tak muzyką przetwarza co drugą informację.
O.
Free wymiary.
Co się dzieje? Co się dzieje?
Darmowe wymiary.
Portal. Jak nie będzie skrzynki czat, walę wiadro. I real.
Walić. O, ciekawe.
No, z Pałacu Kultury, bez wody.
Co ja by to z... z... Je...
Ale na głowie będzie.
<laughs> Na...
Ewron wiadro.
Ciekawe co...